Witam wszystkich zebranych. Mówi Zofia z Krakowa. Pobudka poranna. 12 października 2011 roku, środa, 2 Koryntian, nowe stworzenie. Tak więc jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem, stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe. 2 Koryntian 5:17. Konfrontacja w Antiochii. Jakiś czas po spotkaniu Pawła z apostołami w Jerozolimie Piotr wybrał się z wizytą do syryjskiej Antiochii, gdzie powstał pierwszy wywodzący się z pogan chrześcijański zbór, baza misyjnej działalności Pawła opisanej w Dziejach Apostolskich. Tam Piotr przebywał wśród nawróconych do Chrystusa pogan i jadał u nich, ale gdy przybyła od Jakuba grupa judeochrześcijan z Jerozolimy, Piotr, obawiając się, co oni o tym pomyślą, zupełnie zmienił swoje zachowanie. Dlaczego Piotr nie powinien był postąpić w ten sposób? Zobacz Galacjan 2, werset 11 do 13. A gdy przyszedł Kefas do Antiochii, przeciwstawiłem mu się otwarcie, bo też okazał się winnym. Zanim bowiem przyszli niektórzy od Jakuba, jadał razem z poganami, a gdy przyszli, usunął się i odłączył z obawy przed tymi, którzy byli obrzezani. A wraz z nim obłudnie postąpili również pozostali Żydzi, także i Barnaba dał się wciągnąć w ich obłudę. Dzieje apostolskie, rozdział 10, werset 28. I rzekł do nich: wy wiecie, że dla Żyda przestawanie z ludźmi innego plemienia lub odwiedzanie ich jest niezgodne z prawem, lecz Bóg dał mi znak, żebym żadnego człowieka nie nazywał skalanym lub nieczystym. Co jego postępowanie mówi nam o tym, jak wielka może być siła przyzwyczajeń wynikających z kultury i tradycji.
Niektórzy błędnie zakładają, że Piotr i towarzyszący mu Żydzi zaniechali przestrzegania starotestamentowych przepisów dotyczących podziału na pokarmy czyste i nieczyste. Jednak nic nie sugeruje, by tak się stało. Gdyby Piotr i pozostali judeo-chrześcijanie porzucili żydowskie przepisy dotyczące pokarmów, wywoływałoby to istotny wstrząs w Kościele, co z pewnością znalazłoby odzwierciedlenie w pismach nowotestamentowych. Bardziej prawdopodobne jest, że chodziło o przebywanie w domach pogan i jadanie z nimi przy jednym stole. Ponieważ wielu Żydów nadal uważało pogan za nieczystych, uznawali za normalne unikanie kontaktów towarzyskich z poganami w takim stopniu, w jakim było to możliwe. Piotr sam zmagał się z tą kwestią i dopiero wizja dana mu przez Boga pomogła mu zrozumieć ją jaśniej. Gdy Piotr przybył do domu Korneliusza, rzymskiego setnika, powiedział: Wy wiecie, że dla Żyda przestawanie z ludźmi innego plemienia lub odwiedzenie ich niezgodne z prawem. Lecz Bóg dał mi znak, żebym żadnego człowieka nie nazwał skalanym lub nieczystym. Dzieje apostolskie, rozdział 10, werset 28. Choć Piotr wiedział, jak należy postępować, tak bardzo obawiał się urazić swoich rodaków, iż wrócił do swojej dawnej postawy. Najwyraźniej siła kultury i tradycji nadal miała istotny wpływ na życie tego apostoła. Gdy jednak nazwał dosadnie postępowanie Piotra, nazwał je obłudą, stwierdził przy tym, że nawet Barnaba dał się wciągnąć w ich obłudę. Mocne słowa, zwłaszcza wobec faktu, że wypowiedziane przez sługę Bożego o innym słudze Bożym. Dlaczego łatwo jest popaść w obłudę? Czy nie dlatego, że jesteśmy skłonni oszukiwać samych siebie co do naszych błędów i jednocześnie gorliwie wyszukiwać błędy u innych? Jakiego rodzaju obłudę dostrzegasz u siebie? Jak możesz ją rozpoznać i wykorzenić? Dziękuję.